Po raz trzydziesty chcemy powiedzieć, gdziekolwiek jesteście Polacy, w jakimkolwiek zakątku świata, bądźmy razem. Tak, zagrajmy razem, zróbmy to wszyscy razem. A więc orkiestra po raz kolejny pokazuje, że łączy, że łączy nas, żebyśmy tego dnia podczas finału trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku byli razem. Jeżeli możemy się połączyć w takich sytuacjach, że nasze serduszko, że będzie w sklepie, że będzie we wszystkich sklepach Biedronki, super, bardzo się cieszymy. Bez względu na to, jaki będzie wynik ekonomiczny tego przedsięwzięcia, bez względu na to, ile zbierzemy pieniędzy, ważnym jest to, że po raz kolejny zwracamy się z prośbą do wszystkich Polaków, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Zagrajmy razem. Pokażmy, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest ewenementem. Ludzie zbierają pieniądze na całym świecie. To jest ponad półtora miliarda złotych wydanych na sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta urządzeń. A zbieramy tylko jeden dzień w roku. Czyli to jest takich dwadzieścia dziewięć zbiórek, dwadzieścia dziewięć razy, gdzie zbieramy pieniądze. To kraje bogate dzielą się tym, co mają. Pamiętajcie o tym. Przejrzyj na oczy, to jest nasz temat, to jest nasze hasło. Przejrzyj na oczy także w Biedronce, także tutaj, także razem z nami. trzydziestego stycznia będzie głośno, będziemy grali ze wszystkimi na całym świecie, a później będziemy podsumowywali nasz finał. Jakikolwiek by nie był. Już zaczął się bardzo, bardzo dobrze. W Lizbonie także mamy nasz sztab, a więc i także tam będzie biło serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy z Biedronką. Bardzo się cieszymy.